Zostałam poproszona, by poprowadzić taką medytację w obecności Jezusa Chrystusa, która miałaby za zadanie uzdrowić wszystko, co potrzebuje teraz przytulenia, miłości najwyższej. Energia Jezusa Chrystusa, która uzdrawia wszelkie iluzje chorób, rozpuszcza wszystko, co nie jest światłem i miłością, gdy tylko się pojawia. Dzielę się z Wami tym, co mi samej pomaga, co u mnie już działa, bo jest to teraz, w tych czasach tak bardzo ważne, żeby czuć się dobrze, żeby świecić światłem Najwyższego w swoim najwyższym potencjale. I właśnie po to powstała ta medytacja. Będziemy uzdrawiać wraz z Jezusem Chrystusem wszelkie dolegliwości, wszelkie problemy zdrowotne, wszelką niemoc, czy to fizyczną, czy umysłową, bo wiem, czuję tą moc Jezusa Chrystusa, czuję moc Jego imienia, jaka jest ogromna i ponad wszelką iluzję. Uwielbiam powoływać się na cytat. Dlatego też Bóg go nad wszystko wywyższył i darował mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezus zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych. Jezus Chrystus, imię ponad wszelkie imię. Dlatego teraz, ukochany Boże Ojcze, Mamo, całkowicie rozluźniam się w Twojej obecności. Przywołuję Twoją świętą obecność dla siebie i dla wszystkich, którzy będą teraz tego słuchać. Proszę Ciebie, ukochany Boże, obejmij mnie z wszystkich stron, od dołu, od góry, po bokach, z przodu, z tyłu. Chcę poczuć Twoją świętą, kochającą obecność. Przywołuję Ciebie, ukochany Jezu Chryste, Twoją najświętszą, najczystszą, najbardziej miłującą ze wszystkich obecność.
Obejmij mnie ze wszystkich stron, Jezu Chryste. Od dołu, od góry, po bokach, z przodu, z tyłu. Obejmij mnie od środka, wypełnij. Ja Ciebie przywołuję, ukochany Jezu Chryste. Przywołuję Twoją świętą obecność z ogromną czcią, na jaką zasługujesz. Kłaniam się. Cały Twój majestat otula mnie teraz. Zapraszam Ciebie do mojego serca, ukochany Jezu. Moje serce jest otwarte na Ciebie. Chodź i zajmij miejsce w moim sercu teraz. Rozluźnij się, rozluźnij się. Rozluźnij się i poddaj się. Ukochany Jezu Chryste, moje serce jest otwarte na Ciebie. Chodź i zajmij miejsce w moim sercu, proszę. Ukochany Jezu Chryste, moje serce jest otwarte na Ciebie. Chodź i zajmij miejsce w moim sercu. Rozluźnij się. Twoje święte imię jest ponad wszelkie imię i przywołuję je teraz z całego mojego ciała, by każda komóreczka mojego ciała nasycała się Twoim światłem, Twoją miłością, Twoją błogością. Kochany Jezu, pochyl się nad tą moją dolegliwością, którą teraz Ci pokazuję. Pragnę wraz z Tobą przytulić to miejsce z całą moją miłością i z całą Twoją miłością. Proszę, Ty przeze mnie ukochaj to miejsce teraz. Skup się teraz na miejscu Twojego ciała, które tak bardzo prosi teraz o miłość, o uwagę, o przytulenie, o rozpuszczenie. Przywołaj to miejsce i całą swoją uwagę skup. Dokładnie poczuj to miejsce.
Cała Twoja uwaga w tym miejscu i razem z Jezusem Chrystusem przytul to miejsce całą miłością swojego serca. Otulam, otulam, razem z Jezusem Chrystusem otulam. Kocham, kocham Cię, kocham Cię. Uwalniam Cię. Widzę Cię, widzę Cię. Dziękuję, że się pokazałeś. Już Ciebie przytulam, już Ciebie błogosławię. Kocham Ciebie. Jak matka swoje ukochane dziecko, tulę Cię teraz do serca razem z Jezusem Chrystusem i Jego całą miłością. Jezu Chryste, proszę Ciebie o Twoją miłość w moim sercu, bym umiała otulić tą dolegliwość, ten problem. Kocham Cię, kocham Cię, przytulam Cię. Rozluźnij się, rozluźnij się, jestem tu, jestem tu. Akceptuję Ciebie całym, całym moim sercem. Kocham Cię, przytulam Cię. Jestem tu całą moją uwagą, żeby Ci pomóc. Jezus Chrystus rozpuszcza całą iluzję tego problemu w tym ciele, w tym miejscu, teraz. I święte imię Jezus, które teraz przywołuję, które jest ponad wszelką iluzją, krąży w całym moim ciele. Jezus, Jezus Chrystus, święte imię Jezus, imię ponad wszelkie imię, światłość świata, najwyższa moc miłości, najwyższe miłosierdzie przywołuje Ciebie, ukochany, do każdej komóreczki mojego ciała, a szczególnie tam, gdzie jesteś teraz najbardziej potrzebny. Jezus Chrystus krąży w moim ciele, w każdym miejscu, w całym moim krwiobiegu. Wypełnia każdą komóreczkę imię Jezus Chrystus i wszelkie przestrzenie międzykomórkowe, a na imię Jezus wszystko wraca do równowagi. Wraca światło, wraca życie w imię Jezusa Chrystusa. Każda komóreczka mojego ciała jest nasycana najświętszym światłem. W imię Jezusa Chrystusa to się dzieje teraz.
Sam Jezus rozprzestrzenia się w moich tkankach, leczy, oczyszcza, odżywia i wzmacnia. Uświęca. Gdy wymawiasz te słowa, Jezus Chrystus uświęca każdą Twoją tkankę, każdy narząd. Jezus Chrystus, światłość świata. Uwielbiam Cię, Jezu Chryste, w tym uzdrowieniu. Uwielbiam Ciebie. Niech będzie błogosławione Twoje święte imię. Imię ponad wszelkie imię. Jezus Chrystus krąży w moich tkankach. Jezus Chrystus krąży w moich przestrzeniach międzykomórkowych. Jezus Chrystus krąży w mojej krwi. Jezus Chrystus, Jego serce w moim sercu teraz. Kochany Jezu Chryste, pragnę przylgnąć do Ciebie jeszcze mocniej, dostroić się do Twojej świętej, najświętszej obecności, miłości i światła. Proszę, przytul mnie teraz tak mocno, by moje serce zatopiło się w Twoim sercu, moje ciało zanurzyło się w Twoim świętym ciele na najwyższym poziomie z możliwych. Cała moja istota jest kąpana teraz w Twoim świętym bycie, w Twojej najświętszej obecności. Jezu Chryste, Jezus, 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 rozluźnij się. Jezus Chrystus tu jest. Poczuj to. Jezus Chrystus napełnia całe Twoje ciało swoją obecnością, a Ty na to pozwalasz. Rozluźnij się. On Ciebie wypełnia teraz na wszystkich poziomach swoją prawdą, jedyną prawdą, że ponad miłością nie ma nic, jest tylko miłość, reszta to iluzja. Rozluźnij się, przyjmij całą prawdę o tym, że jesteś bezpieczny, bo jesteś w objęciach Najwyższego Boga Ojca, Mamy i Jezusa Chrystusa tutaj. Światłość świata otula Ciebie ze wszystkich stron i od środka wypełnia Ciebie. Jesteś nasączany najświętszą świętością. Dostrajasz się do najświętszej świętości.
Cała Twoja istota adoruje najwyższy majestat Boży. W jedności z Nim jesteś Nim. Adoracja, zachwyt Jego świętością, Jego najwyższą miłością i majestatem. Zachwyt w Jego obecności. Jezus Chrystus pochyla się nad każdą Twoją iluzją choroby, dolegliwości. Pochyla się teraz i Jego święta obecność i święte imię wypełnia to miejsce. Kocha, przytula, miłuje, rozpuszcza, uświęca. Proszę, poproś całym sercem, żeby wzmocnić jeszcze bardziej to doświadczenie uzdrowienia. Proszę, proszę, proszę. Jestem tu i proszę Ciebie o pomoc. Jestem tu. Kocham Cię, Jezu, kocham Cię, Boże. Przytulam się do Ciebie. Ty mnie otul. Twoja uzdrawiająca obecność jest moim nektarem. Jest moim eliksirem zdrowia, witalności. Ty jesteś eliksirem wszelkiej miłości i radości we mnie. Ty jesteś moją prawdą o mnie samej. Ja w Tobie jestem najwyższą doskonałością. I znika cała iluzja, wraca prawda o mojej najwyższej świętości w Jezusie Chrystusie, w Bogu Najwyższym. Jestem uzdrowiona, jesteś uzdrowiony, bo ja i mój ukochany jedno jesteśmy. Ja jestem Ojcem, a Ojciec jest mną. Ja i mój Ojciec jedno jesteśmy teraz. Jezus, Jezus Chrystus, Jezus Chrystus. Imię ponad wszelkie imię. Światłość świata ponad wszelką iluzją.
Obejmuje wszystko swoją światłością, rozświetla wszelkie mroki, rozpuszcza całą iluzję, włącza światło w to miejsce, które teraz tak bardzo potrzebuje tej prawdy o miłości. Gdy włącza swoje światło, ciemność automatycznie znika. Rozpuszczenie w tym świetle wszelkiej iluzji, wraca wiosna w Twoim życiu i w Twoim ciele. Świętość, świeżość, uzdrowienie na najwyższym poziomie. Jezus Chrystus krąży w Twoich żyłach. Święte imię Jezus napełnia każdą Twoją komóreczkę i przestrzeń komórkową. Świętość, światłość nad światłościami. Przywołujesz ją teraz, więc jest tutaj z Tobą. Najświętsze otulenie i uzdrowienie. Światło wszystkich świateł. Moc imienia Jezus to cudowny skarb. Wzywając święte imię Jezus, apostołowie czynili cuda, uwalniali od chorób, ponieważ to jest imię ponad wszelkie imię. W to imię możesz ogłosić nad sobą pełne uzdrowienie. To tylko zależy od Ciebie, co wybierasz. To Twoja wiara to czyni. Ja wierzę, że Jezus Chrystus uzdrawia teraz każdego, kto słucha tej medytacji. Ja wierzę, że Jezus Chrystus jest obecny z każdym, otula każdego, błogosławi i uwalnia od wszelkiej niemocy, przywraca całkowitą doskonałość w jego ciele, umyśle, duszy i życiu. Zgodnie z najpiękniejszym boskim marzeniem na Twój temat. Wraca Twoja doskonałość, harmonia, świętość, równowaga, zdrowie, chęć do życia wraca. Wraca radość życia i pogoda ducha w świętym imieniu Jezus. Ogłaszam Twoje pełne uzdrowienie w imię Jezusa Chrystusa teraz, bo kocham. Ja w imię Jezusa Chrystusa ogłaszam Twoje pełne uzdrowienie teraz, bo kocham.
W imię Jezusa Chrystusa jesteś uzdrowiony, jesteś uzdrowiona. Bardzo mocno w to wierzę, bardzo mocno to czuję, bo kocham. Bądź błogosławiony w imię Jezusa Chrystusa. Na koniec przeczytam Ci fragment pięknego poematu świętego Bernarda, który bardzo czuję sercem. Jezus jest miodem w ustach moich, słodką melodią w uszach, radosną uciechą w sercu. Smuci się kto z was? Niech tylko Jezus przyjdzie do jego serca. Niech wypłynie na jego usta. A oto wobec światłości Jego imienia pierzchnie każda chmurka i powróci wesele. Niech będzie błogosławione święte imię Jezus. Uwielbiam Ciebie, Jezu, w uzdrowieniu Twoim dla nas wszystkich. Kocham Cię.